Tak, zdecydowanie tak się stało i to na wielu płaszczyznach. Po pierwsze, firmy zdały sobie sprawę z istnienia ataków o podłożu politycznym wśród zarządów firm. Zwiększyła się także percepcja ryzyka chociażby operacyjnego, finansowego, reputacyjnego właśnie w kontekście cyberbezpieczeństwa, cyberzagrożeń. Po drugie, wiele firm dokonało istotnych inwestycji w cyberbezpieczeństwo, głównie w takie zaawansowane usługi, rozwiązania nowej generacji, takie jak SIEM, SOAR, EDR, XDR, Threat Intelligence, ale także w szkolenia Security Awareness, chociażby dla swoich pracowników. Po trzecie, również można powiedzieć, że wzrosła świadomość konieczności współpracy pomiędzy sektorem prywatnym a służbami państwowymi, czy też instytucjami rządowymi odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo. Można powiedzieć, że ta współpraca jest coraz częstsza, ale też bardziej otwarta. Wydaje mi się też, że wiele firm, które do tej pory nie miały opracowanych polityk, planów ciągłości działania czy planów odtwarzania po awarii, takie plany zaczęło wdrażać, zaczęło takie plany przygotowywać, natomiast te firmy, które takie plany miały przygotowane, zaczęły je rewidować i aktualizować. No i finalnie bezpieczeństwo łańcucha dostaw. Firmy zdały sobie również sprawę z tego, że ryzyko cybernetyczne jest bardzo często po stronie swoich partnerów biznesowych, swoich podwykonawców, więc zaczęli się tym partnerom, podwykonawcom przyglądać, weryfikować ich, także weryfikować osoby, które na przykład miały dostęp do danych czy systemów krytycznych. Świetne miejsce, idealny event do wymiany doświadczeń, pomysłów, wiedzy przez reprezentantów zarówno sektora komercyjnego, jak i niekomercyjnego, które to podmioty są zaangażowane czy bezpośrednio, czy też bezpośrednio właśnie w zapewnianie cyberbezpieczeństwa na poziomie całego kraju. Także solidna agenda, ciekawe wystąpienia. No i mam nadzieję, że w podobnej formule spotkamy się za rok.